Dobra, witam was w kolejnym tam odcinku i czas iść na ceremonię tych punktów i pewnie znów odwiedzę, odwiedzimy pokój fasolek. Zobaczmy. Ojeju.
Witajcie. Nadszedł czas na kolejną ceremonię przyznawania punktów.
Jakiś knockout znowu.
Zobaczmy, który dom jest w tym tygodniu na czele.
Na czole chyba.
Hmm, najwyraźniej prowadzi Gryffindor. Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród.
Dziękuję bardzo, dziękuję. <laughs> A gdzie oklaski dla zwycięzcy? Się patrzą na jakiegoś zabójcę z więzienia. <gasps> Jeszcze zbiec. Hmm, ostatnio tam gdzieś pobiegłem, to jest sketch, dobra. Jak najbardziej. Teraz tak tu dół. Obleci się. Już chyba mam jakąś mniej więcej strategię. Tutaj, dobra, ceny sekundy upływają. Ale chyba teraz mamy więcej czasu niż ostatnio. Tutaj... Dobra, trzeba zejść na dół, nie ma innej opcji. Mm, tędy nie. Tędy. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze się pobiegnie. Ciekawe, czy uda mi się teraz... Pusto? Ha. Czy uda mi się teraz do tysiąca dobić? Mm, wątpię. osiemset na pewno, dziewięćset chyba też. Tutaj przelewam.
Alohomora.
Tutaj pobiegnę obwodem. Biegaj, Harry, biegaj! Nie po to tyle treningów było. Dobra, i tu... Aha, czyli tam zostało... No, tu sobie wskoczę. Eee, tego czasu to ja w nadmiarze mam. Dobra. Teraz nawet nie mam gdzie zbierać tych fasolek. W skrzyniach ewentualnie. Plum, plum. Dawaj, dawaj, dawaj. Bierz różową, różowa jest fajna.
Aha, dobra, druga skrzynia.
Alohomora.
No, czasu w nadmiarze. Już. Takie tylko pojedyncze gdzieś leżą. W większym zbiorze. Jeszcze u góry, do góry można by było jakoś wejść. Znów trzeba obwodem biec.
Alohomora.
No, dawaj. Tutaj. Nie zdążę. dziewięćset pięćdziesiąt nawet nie. Nie, nie zdążę. Już jedna jeszcze ewentualnie. Dawaj jeszcze jedną. Dobra. No, jeszcze spadnij sobie. Dobra, koniec. Zobaczymy co teraz.
Harry, chcę zobaczyć miejsce zbrodni. Filch pilnuje korytarza, gdzie zaczarowano jego kota, ale teraz go nie ma. Taka okazja.
Jak w Biedronce normalnie.
Uważasz, że Komnata Tajemnic naprawdę istnieje?
Ja wierzę w opowieść Flitwicka, nawet jeśli on sam nie wierzy. Nawet Dumbledore nie mógł odczarować pani Norris. Nie wiem, kto ją zaatakował, ale na pewno nie człowiek.
Jesteśmy na miejscu zbrodni. Chyba możemy się rozejrzeć, skoro już tu jesteśmy. A Filcha nie ma.
Hm.
Pamiętasz, ile wody było na podłodze?
Pół godziny ma przerwy obiadowej.
Skąd się tam wzięła?
Stąd. Zajrzyjmy.
Nie mogę tam wejść. To toaleta dla dziewczyn.
Nie przejmuj się, Ronie, nikogo tam nie będzie.
Harry pierwszy wbiegł. <laughs>
To łazienka jęczącej Marty. Straszy w toalecie. Jest zawsze nieczynna, bo Marta ma napady złego humoru i wszędzie rozlewa wodę.
Nie życzę sobie, żeby gadano o mnie za moimi plecami.
Ale kto może być dziedzicem Slytherina?
Jeju, ten dźwięk.
Kto chciałby wystraszyć wszystkich ludzi nieczarodziejskiego pochodzenia z Hogwartu?
Draco Malfoy. Słyszeliśmy, jak nazwał Hermionę szlamą. Ale jak udowodnimy, że to on?
Trzeba by dostać się do salonu ślizgonów i wypytać Malfoja. Ale tak, żeby nie wiedział, że to my.
Ale to niemożliwe.
Potrzebne nam będzie trochę eliksiru wielosokowego. Przemienia człowieka w kogoś innego. Możemy zamienić Harry'ego w ślizgona. Nikt by się nie zorientował. Obawiam się, że dwa składniki może być ciężko zdobyć. Sproszkowany róg dwurożca i skórę bumslanga. Harry, będziesz musiał je zdobyć, żebym mogła zrobić eliksir.
Eee, nie.
A wiesz, skąd mogę je wziąć?
Róg dwurożca jest w zapasach Snape'a. Nie jestem pewna co do zrzuconej skóry bumslanga. Muszę sprawdzić w bibliotece.
Cudownie. Korytarze pełne paćki.
Tam skrzyneczka.
Ale zabawa.
A ja już w lochach mam. Po skrzyneczce. Gdzie teraz muszę iść? Hmm. Gdzieś tu chyba. Dawać. Kapuchę.
Ty, jedną wyrzucił cwaniaczek, żeby jeszcze raz go uderzyć, tak? No proszę. O, skrzynia. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, tutaj jest te, garmulec. O! Akurat na to wyzwanie, elegancko. Ciekawe co w skrzyni. Tak na widoku jest, ale srebrna karta, spokojnie. No proszę. Teraz tak, tu chyba, ale nie wiem, nie jestem pewien, nie. Może po drugiej stronie. Gdzieś tu się popylało do tego wyzwania. O, tu. Dobra. Tu coś jest? Fasolka, no jak. Bogato. Nic. Karaluchy! I co teraz się stanie? A, to mi zjedzie. Będzie chciał czas chyba jeździć, czy nie? A nie, to jest przejście dalej. Ja bym chciał tam jeszcze zawitać. Tutaj chochlik. Chodź tu, chodź tu, dobra. Nie lubię tego kołowrotka. Dobra, tu. Ty mi pokażesz to, no to bezużyteczne tak naprawdę. W pewnym sensie. Tu byliśmy. Dobra, tutaj... Kurde. Kit z tą żabą. Tutaj na razie zakończymy naszą rozgrywkę. Następną część w następnym odcinku.